No idziesz. O, jesteś, jesteś.
No. Jestem, jestem.
Jest, Fisiu. Dobra. Ej, ty masz tego minigana, nie?
No.
Dobra, to nie gadajmy więcej, tylko se tu grajmy, nie? Bo ja tu nie pamiętam, cośmy tu ostatnio robili, bo trochę czasu minęło od ostatniej gry.
Już się nagrywa?
A nie wiem. Chyba coś mi się tam już włączyło i coś nagrywa. Gdzie tyś poszedł?
Tutaj jestem.
Aha, tam, dobra. Jak ci skopa zasadził ptak? Uważaj, on tu lata, gdzie on jest?
A tu jest! Uuu!
Dostał.
Kamenda.
Dobra, co tu trzeba zrobić? Aha, Fisiu, poświęcisz się?
20... Mogę. Gdzie?
<laughs> Tam.
Tam trzeba, nie?
Aha, ej, ktoś to szczelił! Wystarczyło. Ja myślałem, że tam trzeba skoczyć i to ponawalać.
Ja poświęć się, kurde, chciałbyś, nie?
<laughs> Ej, masz tylko 20 życia.
Co za pędzel.
I zaraz właśnie padnie.
Uuu! <laughs> Zleciałem przez ciebie.
Ja też. Ej, ale głupie, mnie zrzuciły te.
Okej, są te frędzle. A tu! Uhu!
Ale jest. Czekaj, one tam w środku może jakiś będzie siedział, jeszcze się przyblokował. Nie, nie ma.
Można iść teraz tam dalej, nie?
Przez wodę będą te kopniaki prądem.
Nie.
Nie ma. Świnie słyszę.
No, no. Świniobicie.
<laughs> Świniobicie. Zapraszamy na świniobicie.
Ło.
Dostałem od świni. Jest tu coś ciekawego.
Teraz ustawię tylko.
No ammo jakieś. Ammo, którego nie mogę wziąć. Bo mam na fulla.
Opcje zaawansowane.
Ej, co tam jest? Coś mnie zabiło, ale nie wiem co.
Coś mnie zabiło, ale nie wiem.
Gdzie się straciłeś? Zwiesiłeś się.
Patrzę, gdzie jest. Chwila.
Masz 50 życia tylko, ale ścięki jest.
Jakaś ty jest, synek.
Ła! Spadłem.
Jesteś na dole?
No idę już na pierwszym piętrze. Nie ma windy, szkoda.
O, za dużo byś chciał, synek.
No chodź tu, chodź tu, pędzlu.
Kumbaya, my lord, kumbaya.
<laughs> Ej, umiesz lepiej ode mnie.
Praktyka, synek. Teraz będzie hardcore.
Za dużo lodzenia.
Lodzenie, lodzenie.
<laughs> Gdzie my mamy iść?
Lodzik, miodzik, wary spieczona jak Sahara.
Tam?
Do przodu.
Nie, tam... Nie byliśmy tam przypadkiem. Nie, ej, co ja tu zrobię?
Tu, tu.
Byliśmy tu.
Chodź, synek, kaj.
Czekaj, bo spadłem, muszę zaś przejść od nowa.
Jaki frędzel.
Nie.
Dobra. Fisiu, mam nadzieję, że... Czekaj, mogę wspomnieć, że się wybierasz do Roja na spotkanie, bo on już o nim wspominał w swoich inforojkach.
No, raczej stary.
No. Ale nie zdradzamy terminu, w sumie jeszcze my też dokładnie nie wiemy. Zapraszamy na następne inforojki, to Rojo tam powie.
No. No, wiemy, wiemy, nie wiemy, nie?
A.
<laughs> No, zobaczymy.
Czekaj, zamknięte drzwi jakieś. Czyli się nie otworzą, aha.
No jak są zamknięte i się nie otwierają, to się raczej nie otworzą.
<laughs> Ej, to czekaj, jak tu nie można przejść, to gdzie trzeba iść?
Całe żeśmy nie wzięli. Aha, czekaj.
Ej, czekaj, bo mi przyszło te zamknięte drzwi. Ja nie czytałem o tym, przydałoby się. Drzwi są zamknięte, ale mechanizm, który je otwiera, powinien znajdować się gdzieś w pobliżu. Spróbuj zbadać te dwa małe budyneczki, które minąłeś idąc tutaj.
No, to są...
Przecież byliśmy tam.
Ale chyba żeśmy ich dokładnie nie przeszukali.
Aha, bo myśmy tylko w jednym chyba wcisnęli ten.
No... A jest, mam drugi, mam drugi, mam drugi.
Czekaj, a tuśmy wcisnęli. Jest? Gdzie on tam był przyczajony? Przyczajony tygrys, ukryty smok.
Był na dole, na dole.
Wow! Ale tu jest rzeźnia na wierch. Chodź mi pomóc.
Ida, ida, ida.
Ja po śląsku już godą.
Ja.
Tak konkretnie.
Jedziemy.
Ja, synek, nie pito. Szybki kurs naszej polszczyzny, śląszczyzny.
Gwary.
Ej, co ja robię?
Mężczyzny.
Chciałem pogłupieć trochę i spadłem.
Pieronie, jaka rzecz jest. Chodź sam.
Już jak ci się Hitman podobał?
A właśnie, kurde.
No.
Powiem ci, że Hitman fajny, ale z ostatnich dwóch filmów, jakie oglądałem, czyli Hitman i Wyspę Tajemnic, to Wyspa Tajemnic zrobiła na mnie chyba większe wrażenie.
No widzisz, a kto ci polecił? Bo nie pamiętam.
Ale Hitman dobry. Jakiś ciul, znaczy pereł.
<laughs> O ty lamo.
<laughs> Znaczy ty. <laughs> O ty lamo. Nie, nie, dobre, dobre, dobre filmy polecasz. No.
No, to mogę zdradzić małą akcję na przyszłość.
No. No. Ło!
Będzie coś związane właśnie z filmami, ale to w przyszłości poinformuję co i jak.
No, wszystko wymaga jakiejś odpowiedniej oprawy, prawda? Nic od razu.
No, trzeba pomontować trochę, nie ma nic od zaraz. Każdy by chciał, wiesz, no pyk i żeby było gotowe, a tu trzeba trochę robić.
No. No. Wiesz, taki bezsensowny materiał, to się tylko pyk, zrenderuje, wrzuci.
No, to lepiej czasem trochę posiedzieć nad tym.
No, dokładnie. Co, jesteś na dole?
Ja jestem za tobą. Jak se skoczył?
A!
Ej, lochy, wczytuje mi się.
Już jestem. Lochy.
Ej, to lochy i później będzie następna ta, jak to się...
Lochy, lochy.
Bo to było... Jak to nazwać?
To jest, nie wiem, pierwszy świat.
Bo to jest Palenque jakieś coś tam, później będzie Persepolis, nie? Idę pokryte życie, chyba że nie będzie ukryte.
No. O, uwaga!
Ajajajaj.
Ej, nawet... Ja! Kopnęło mnie. Prądzik.
Jestem u góry jakby co.
Ej, czemu ci nie kopnęły?
Kopnęły.
Chyba w dupsko.
W Dubsko też.
Dobra, jest tu coś ciekawego.
Na dole coś widzę.
Naboje.
Życie.
Naboje.
Życie, Stefan.
A to nawet nie mogłem wziąć. Myślałem, że to jest ukryte i dostanę bonus jakiś.
No, ty mi same bonusy chciał.
Czekaj, bo kurczaka. A chciałem... Czekaj, headshota mu walnę. Uhu! Ja, ale kosztowało mnie to pełno życia, mam ino 12. Czekaj, tam jest? Tam nie ma życia. Ej, to ja se skoczę!
A właśnie,
Albo nie, nie skoczę.
właśnie miałem cię pytać, tyś wrzucił wszystkie części, nie? Egiptu, chyba. Przeszedł.
Wrzuciłem wszystkie te nasze pomontowane, ale wiesz, my tam mamy te 2 godziny naszych filmów, może coś z tego jeszcze wyklecę, jak się ludziom to podoba tylko.
No.
Bo ostatni to trochę furorę robił, nie? Znaczy mogę tak powiedzieć dzięki naszym kotom.
No. <laughs> No, te koty to też były mocne.
No.
No.
Ale nie, wiesz, przyjemnie chyba się ludziom oglądało.
Nie, było to...
Upadłem.
Dobra, zdjęty.
Plusem tego, że jak się padnie, to się od razu, nie?
No.
Powinien tu być jakiś, nie wiem, jakieś limity albo coś, ale to nie wiem.
To jest takie jakby, takie ten, bardzo proste checkpointy, nie?
No.
Przechodzisz i...
Ja zapisałem sobie na wszelki wypadek. Wow!
O! A to są te pędzle. Kurde.
Kogo zgniecie ten lama?
Kogo zgniecie ten lama?
O, lama jestem. Jaka lama?
Ja też. Kurde.
Ej, ja tu nie wiem, gdzie tu przechodzić w ogóle, gdzie tu jest bezpiecznie. Idę na hardcora, albo nie. Ej, czekaj, bo te żaby tu idą. To ich pozgniata.
No chyba nie bardzo, tu dochodzą te.
Dobra, skoczył na nas, to je zabija. Ej, a ja R klikam, ja się przyzwyczaiłem do przeładowywania broni, nie, a tu nie ma, chyba.
<laughs> No tutaj tylko wiesz, walisz...
No ciekawe, jak te mechanizmy działają, nie, że to tak lata. Trochę mi to przekrętem śmierdzi.
Nie wiem, to jest jakieś dziwne. Kaś ty jest, Stefan. Aha, tu.
No tutaj.
Ja, mhm. Dobra, jestem.
A, pierwszy. O, uuu.
O! To jest ten!
Uhu. Ej, chłopie, elegancka ta broń. Ale już mi się skończyła prawie.
To jest elektroniczny statyw.
<laughs> O, statyw, no.
Statyw.
Uhu. Ej, ja chcę więcej tej broni, bo ona jest fajna.
Myślę, że później się coś trafi.
Mam tylko 4.
O kurde.
Uuu.
Kurde, jak ja mam... Jak tu grać?
Nie wiem jak wyskoczyć.
Trzeba użyć...
Jaka lama?
Nie, trzeba użyć...
Spalę gościa. Jaraj się. Dobra.
<laughs> Lubię grać w kręgle, serio.
Życie.
Życie, życie. No nie, jeszcze te wieśniaki. A nie, to ty. <laughs>
<laughs> Silne.
Nie, bo ja nie pamiętam, kiedy ostatnio piły użyłem, nie?
Wieśniak.
Bo to największa kupa chyba w tej mapie, ale wie.
Czemu? Fajna zabawa jest. Chodź, gdzie jest Stefan?
Czekaj, bo sobie zmieniłem, mam 200 nabojów do tego, tej, to jest laserówka jakaś, nie? Nie wiem, jak to się zwie.
Chodź, Stefan. Skaczemy. 3, 2, 1, go!
Na główkę.
Uuu!
Uhu! Co to było?
No wyskoczyliśmy.
Co to było?
O nie.
Skoczyliśmy, ja chciałem doskoczyć, to mnie coś zabiło. Tylko nie wiem jak.
O nie, to są te odbijające się ściany. Patrz teraz.
O nie, to jest głupie. To jest głupie.
<laughs> A tu gdzie zawału dostać?
Uhu.
To jest w ogóle dobre. Ryja nie mają glamora i bomby zamiast rąk.
Czekaj, bo mi szkoda tej broni na te. O, ale jazda. Wow.
I tu najlepiej stać w miejscu, bo kurde to jest bez sensu. O, jeszcze są pieski.
No pieski, nie lubię tego czegoś. To jest chyba najgorszy stwór w tej grze.
To jest taki najbardziej irytujący, co nie?
No. Dobra, trzeba się wziąć konkretnie, jedziemy z nimi.
Idziemy z nim jak z kurwami. Chodź tu, synek.
Bez przeklinania, synek.
Możesz to cenzurować.
To będzie pip!
Nie puu!
Ja tu nie wiem, w co celować, nie?
<laughs> To my najlepiej przed siebie, o.
Znaczy wiesz, ja tu w nic nie celuję, bo oni we mnie celują i przez to idę po żyćko. Ej, jak mi się uda.
Jak poczekasz, to oni sami do ciebie przylecą. Jak mnie to...
Bo te bezgłowy są jeszcze spoko, nie? Bo one walą w ciebie i już ich nie ma, a te to nawalają.
No ale, wiesz, ale też obrażenia, nie?
Tam.
Ja tak w ogóle myślałem, że w jakiejś tam przyszłości może w tą trójkę zagramy, jak Rojo tam.
W sumie.
Z Perlą. Powiem, ja tak patrzałem, no graficznie nawet mi się podoba, ale nie wiem jak z klimatem, jakoś muszę zagrać.
Dla mnie to takie jak tu są, takie animowane, to jakoś ma swój klimat.
Nie, muszę obczaić.
To pewnie przez sentyment do tego, że tyle w to grałem, nie?
O.
W przeszłości.
Ale największe i tak oczekiwania wiążę z Maxem Payne'em, nie?
Tak, tak, to kto nie kupi, to lama, nie?
Kurde, no, kto co lubi, nie?
Znaczy wiesz,
No ale...
może niektórzy nie grali w poprzedniej części, ale ja wiem, że będzie warto. Jeszcze jak multi będzie do tego.
Wiesz co, ja tak pomyślę...
Jak dwie części w ogóle były fajnie zrobione, no to trójka, no kurde, jak oni to sknocą, będzie trochę przykro, no.
Nie sknocą tego coś ty, ale wkurza mnie, że Max Payne będzie łysy. To jest największe.
No, to też jest...
Znaczy, bo tam było w zwiastunie jakimś, że on tam coś tam, że jest spoko, później... Bo chyba w Brazylii to się będzie działa ta akcja, nie? No.
U góry, u góry.
No i wiesz, on tam później się właśnie goli na łyso, nie wiem po co.
Znaczy, bo nie, ja powiem ci, na razie mało o tym czytałem w ogóle, jak to ma wyglądać. O.
O, to jest ta mapa.
Się gra, się ma. Kurde, co ja robię?
A, ale flaki po tobie zostały.
No.
Ta broń jest fajna, bo szybko kosi, ale szybko się też kończy, nie?
No.
Iha.
W ogóle powiem ci, że niezły mordor się kroi, bo gadałem jeszcze z Matwiejem, z Matem. Jajo być może też się podłączy i będzie fajna ekipa do Quake'a.
A, wiedziałem, że to powiesz.
No kurde, a ja już czekam tylko...
Ale koja, ej, dawno nie grałem, muszę coś tam.
Ja już czekam, żeby w końcu zacząć ten dział gameplayowy.
No, musisz zacząć, nie? Bo w końcu my tu na moim jako gramy, nie? Jako ten...
No wiesz, ja póki co to w ramach właśnie grania z tobą.
Trochę się rozreklamujesz.
No, ale wiesz...
<laughs>
Myślę, że nie tylko gameplaye będą naszymi jakimiś wspólnymi projektami.
Nie, przecież coś, ty my już takie pomysły mamy w głowach, tylko je realizować.
No, to tylko jest kwestia jakiegoś czasu. Wiesz tam.
Chodź tu, już jest otwarte.
Jakaś jest.
Znaczy, do tu, macham ci. Nie mogą mi się drzwi otworzyć. Tam się coś dzieje. A, tam jest ten burak.
Jesteś u góry? Kaj to jest?
Drzwi naprzeciwko.
<laughs> Gdzie na...
Drzwi.
Czekaj, bo straciłem orientację w terenie.
Daj śrubokręt.
<laughs> Łazienka jest zamknięta.
<laughs>
Dobra, wiem, gdzie mam iść chyba.
No ja tu czekam, ja sam się męczę sam ze wszystkimi. No, jest ten pędzel, ten burak.
O, nie, bo straciłem orientację w terenie.
No idź sadzić kartofle.
Burek. Ja? Z obcasa w ryj?
Ej, a tu będzie rzeźnia, bo tu po schodkach. Chodź tu, tu jest ukryte. Pod schodami, ja tu już znam to. O, jeszcze mi
<laughs>
Tak, zabiłem się.
Jak?
Dostałeś sekret?
Znalazłeś ukryte życie?
No, mi nie zaliczyło, ale źle.
Jak ty jest, ciuliku?
Za tobą.
To... O kurde!
Aha, to jest właśnie to.
Ajajajajaj.
Tu zaraz byki chyba będą lecieć, jak dobrze pamiętam.
No, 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 no.
Czekaj, co to było?
Kurde.
Co to było? Tu gdzieś był jakiś sekret, że chyba w jakimś okienku czy coś. Był jakiś mały coś, jakiś przycisk czy coś, jak pamiętam. Coś tu było, taka akcja.
Zacznę te byczki chyba lecieć.
No. A jeszcze te lamy najpierw. Co nie miał... To jest teksańska masakra piłą niemechaniczną.
Sarnia.
Ta masarnia.
<laughs>
Znowu świnia, nie? Coś związane ze świnią. O, a ten Thompsona, ale mało mam tego.
Wszystko świnie, świnie. Kurde, ale ta wieża jest dosyć wysoka.
Nie!
Lecą.
Nie! Aha, nie trafił mnie. Ha, kizes. Czekaj, co by się tu przydało?
Snajperem trzeba walić, bo oni za jednym strzałem snajpery z bliska padają. Z daleka.
Ja mam napalma. Uhu, jaraj się. Kto chce kurczaka na ciepło?
<laughs> Ja, a ja, a ja. Ja sobie idę i po kolei pyk, pyk.
Filet z kurczoka. A zjem sobie spaghetti.
Dzięki, dzięki, żeś mnie zjarał. <laughs>
Jutro spaghetti se zrobię, bo głodny. Dawno nie jadłem. Znaczy nie że głodny i że dopiero jutro będę jadł, nie? Ale że dawno nie jadłem.
Ja.
Jak spadł?
Zleciał. Dobra, lecą.
<laughs> Lecą gdzie? Ja widzę, że biegną.
Widzę.
Ja spadłem! Uhu!